Jak zamienić lęk w ciekawość? Po co Ci umiejętność obserwacji swojego własnego umysłu? Jak i po co doskonalić zrozumienie swoich emocji? W tym ostatnim wideo o decyzjach, w którym dzielę się wnioskami z konsultacji biznesowych udzielonych przedsiębiorcom, opowiem o trzech działaniach, jakie możesz wykonać, by poszerzyć swoją świadomość i tym samym udoskonalić w sobie zdolność do dokonywania trafnych wyborów. Wdrożenie tych wskazówek będzie wymagało od Ciebie odrobiny wysiłku, ale warto, bo efekty tych zmian w perspektywie długoterminowej dostrzeżesz zarówno we wzroście Twoich przychodów, jak i w poprawie relacji z ludźmi w Twoim otoczeniu. Pierwsza z nich to znajomość swojego umysłu. Im większą mamy świadomość sposobu, w jaki funkcjonuje nasz własny umysł, tym bardziej rozumiemy, co tak naprawdę kieruje naszym postępowaniem i jak to wpływa na naszą życiową skuteczność. Jeżeli rozumiem, że wzrastałam w środowisku pracowników, których nadal jeszcze ceni się za niepopełnianie błędów, to jako przedsiębiorca mam na uwadze, że moja perfekcyjność sprawia, że przeciągam w czasie moment dokonania wyboru. I rozumiejąc ten mechanizm, świadomie go zmieniam i za każdym razem, gdy mam podjąć decyzję, skracam czas wahania się w myśl powiedzenia, że lepsze zrobione niż perfekcyjne. Znajomość siebie to przede wszystkim rozumienie swoich nawyków i zaczyna się od swoistego oddzielenia się od swoich myśli na rzecz ich obserwacji w swobodnym przepływie. Jak? Możesz zacząć od zapisywania swoich myśli w notatniku, a potem przyjrzyj się im. Możesz zapytać, dlaczego tak myślę i poszukać odpowiedzi. Po jakimś czasie zrezygnuj z zapisywania i obserwuj myśli w czasie rzeczywistym, czyli wtedy, jak się pojawiają. I nie oceniaj. Na początku po prostu bądź świadomy tego, jak myślisz. Wyobraź sobie, że jako widz siedzący w kinie oglądasz film, w którym grasz główną rolę. Wyobraź sobie, że jesteś komputerem i masz w sobie partycję C, a na niej funkcjonujący system operacyjny. Obserwacja siebie to dodanie partycji D, na której będziesz zapisywał informacje o sposobie działania Twojego systemu operacyjnego. A po analizie zgromadzonych informacji będziesz mógł zrobić sobie aktualizację softu. Wyobraź sobie swój umysł jako chmurę danych, gdzie możesz swobodnie przeglądać zapisane tam pliki. Tym jest właśnie obserwacja siebie, najważniejsza umiejętność w życiu każdego świadomego człowieka. Druga wskazówka do rozwoju w perspektywie długoterminowej to zamiana lęku w ciekawość. Prosto powiedzieć, trudniej wykonać? No bo jak zmienić nasze nastawienie życiowe z lękliwego, gdzie słyszymy w naszej głowie, a co jak nie wyjdzie, boję się, może jeszcze trochę poczekam, bo nie wiem, jaką, jakie mogą być konsekwencje.
na nastawienie pozytywne, gdzie w naszej głowie pojawiają się słowa o, zobaczę, co z tego wyniknie. Nie byłam jeszcze w takiej sytuacji. Fajnie, że mogę doświadczyć czegoś nowego, to będzie dla mnie wyzwanie. No właśnie, chodzi o słowa, jakich używamy do opisu naszej rzeczywistości. Warunkiem zmiany nastawienia życiowego jest zmiana słów używanych na co dzień do opisu sytuacji, których jesteśmy częścią. Początkowo może to być dość komiczny proces, w którym będziesz obserwował rozdźwięk pomiędzy słowami, które w pierwszej kolejności pojawiają się w Twoim umyśle, a tymi słowami, które po parunastu sekundach faktycznie wypowiadasz, czyli słyszysz w swojej głowie boję się, to za duże ryzyko, a wypowiadasz okej, jest duże ryzyko, ale zawsze zyskam, bo albo będzie tak, jak oczekuję, albo dostanę cenną lekcję od rzeczywistości, że jednak nie miałem racji. Zamiana lęku w ciekawość to zmiana nawyku i jak każda zmiana wymaga udziału świadomego umysłu, który zaobserwuje, jakie myśli mam w głowie i podejmie decyzję, na jakie myśli chce je wymienić. I jak każdy nawyk wchodzi w krew po kilku tygodniach praktykowania. Podsumowując, słowa budują rzeczywistość i chodzi o to, byś uważnie przyglądał się temu, co mówisz, a co jednocześnie słyszy Twoja podświadomość. Jak? Obserwuj myśli, jakie pojawiają się w Twojej głowie, nie wypowiadaj ich od razu, przywołaj te słowa, którymi chcesz te myśli zastąpić i wypowiedz je na głos. I tak kilkadziesiąt razy. Po jakimś czasie pierwotne myśli będą pojawiały się coraz rzadziej, aż całkowicie znikną z Twojego słownika. Trzecia wskazówka rozwojowa to odczytywanie oczekiwań z naszych własnych emocji. O co chodzi? Obok obserwacji swojego własnego umysłu potrzebujemy równie wnikliwie obserwować nasze własne stany emocjonalne, by nie zaburzały nam właściwej oceny sytuacji. Żeby móc to robić, to musimy mieć kontakt z własnym ciałem oraz właściwy zasób słów do opisu emocji. O ten drugi element jest prościej. Wystarczy wpisać w Google emocje, teoria emocji i po niecałej sekundzie dostajemy wyniki, w których odnajdziemy zestawienia słów opisujących różne odcienie emocji. Możesz sobie taką listę wydrukować i na niej popracować, nazywając poszczególne stany emocjonalne, jakie w danej chwili odczuwasz. Do nowo poznanych słów, jak już zastanowimy się nad ich znaczeniem, trzeba podpiąć konkretne odczucia w ciele, które będą nam sygnalizować, że właśnie odczuwamy daną emocję. Na przykład odczucie lęku to nic innego jak przyspieszone bicie serca, zaczerwienienia na skórze, pojawiający się pot, trudności z oddychaniem i tak dalej.
Obserwując odczucia w ciele i nazywając je określonym słowem, identyfikujemy emocje i możemy lepiej zrozumieć, w jaki sposób popychają nas do podjęcia konkretnej decyzji. I teraz, brak świadomego postrzegania emocji nie sprawia, że nie mają na nas wpływu. Mają. I to często znacznie większy, bo nieuświadomiony, więc nie dający się uwzględnić na etapie analizy. A jak nie możemy czegoś wziąć pod uwagę, to zmniejsza się nasza skuteczność w ocenie ryzyk dotyczących danej sytuacji. Podsumowując, wzbogać swój słownik emocji, ucz się kontaktu z własnym ciałem poprzez odczuwanie zmian w nim zachodzących, nazywaj te zmiany i łącz je z konkretnymi nazwami emocji, a potem określaj, w jaki sposób emocje zaburzają Ci jasne widzenie i uwzględnij to przy ocenie ryzyka na etapie wahania się. O wszystkim, co jest istotne, a dotyczy trafnych decyzji, mówię w podcaście Umysł Szefa pod tytułem Jak podjąć trafną decyzję i dlaczego od tego zależy Twoja skuteczność w życiu i w biznesie. Do zobaczenia.